Wsypywanie witaminy C do zielonej wody to jest kompletnym absurdem. To pomoże na chwilę w przypadku brunatnej wody, bo to wiąże jakoś tam te związki żelaza, ale też tylko na chwilę. Mamy zieloną wodę, kupujemy jakieś terapie chlorowe, szok jakiś chlorowy. Jeżeli nie działał ten chlor wtedy, no to nie zadziała, jeżeli damy go dużo więcej. Wszelkie te koagulaty, floaty i inne cuda, koagulanty jakieś powodują, że powstają na dole jakieś płaty zanieczyszczeń, których w żaden sposób nie da się usunąć. Zawsze, ale to zawsze to dodawanie tej dodatkowej chemii kończy się tym, że po kilku dniach spuszczamy całą wodę i lejemy nową. Także nie widzę absolutnie sensu tracić ani czasu, ani pieniędzy na tego typu wynalazki. Jeżeli coś się dzieje, no to podstawowy test tylko, ile jest tego chloru, czy jest powyżej tego 0,3 mg w litrze. Badamy pH, czy jest między